Posłuchajcie tego. W zeszłym tygodniu, jakby to powiedzieć, odbyłem stosunek z ptakiem. Tak, wyjebałem orła. I przy okazji złamałem sobie dwa żebra. Jako że to mój pierwszy raz ze złamaniem żeber, mówię, a chuj tam, przejdzie. Niestety, z dnia na dzień było coraz gorzej. Więc stwierdziłem, czas wybrać się do lekarza. Wziąłem więc telefon i dzwonię na Huisarts, czyli taką przychodnię zdrowia holenderską. I bardzo miła pani po drugiej stronie słuchawki pyta, co się stało. No to mówię, pani, wyjebałem się i teraz mnie boli. Nie wiem, co robić. Dlatego dzwonię, zapytać. Nie wiem, może lekarz by to zobaczył, może prześwietlenie jakieś. Mówię, nie wiem. Na co miła pani po drugiej stronie słuchawki odpowiada: mordeczko, paracetamol i czekaj. Jak się nie poprawi, zadzwoń jeszcze raz, damy coś mocniejszego. No tak, kurwa. Czego ja się spodziewałem po holenderskiej służbie zdrowia? Ja nie wiem, czy to właśnie tak wygląda procedura przy złamaniu żeber? Możecie mi powiedzieć? Trzeba żreć przeciwbólowe chochlami do bigosu i cierpliwie czekać?